Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowego vloga. To będzie bardziej vlog niż reading vlog, ponieważ dzisiaj się bronię i właśnie czytam moją pracę licencjacką po raz entny, żeby dokładnie wszystko sobie przypomnieć, żeby jakieś najważniejsze informacje, które mam w pracy, o które może mnie moja komisja zapytać, żebym po prostu wiedziała, też tak chcę sobie uzmysłowić, o co w ogóle komisja może zapytać, o co może mój promotor, o co może moja recenzentka i o co e, główny w komisji osoba przewodniczący. Więc teraz właśnie czytam i miałam czytać wczoraj, tak naprawdę wieczorem. E, to jest sześćdziesiąt pięć stron razem z wstępem, razem z spisem treści i z bibliografią. Ale jakoś tak wczoraj, no wiecie, nie miałam w ogóle ochoty, byłam jakaś taka zmęczona, więc stwierdziłam, a dobra, puszczę sobie jakiś serial. E, I wróciłam do Outlandera. Kiedyś oglądałam Outlander, ale przerwałam chyba na pierwszym sezonie, nawet nie wiem, czy go skończyłam, czy go nie skończyłam, nie pamiętam. Są też książki, więc może w przyszłości przeczytam też książkę, zobaczymy, jak się bardzo wciągnę, bo jak na razie wczoraj siedziałam do późna w nocy i oglądałam kilka odcinków. Dzisiaj rano też na rozluźnienie przy śniadaniu właśnie oglądałam pierwszy, kolejny odcinek, a teraz lecę czytać, czytać moją pracę. W sumie najbardziej się stresuję tym, że ta praca jednak nie jest tak dobra, że nie jest taka, jakbym chciała, żeby była, w trakcie tego czytania, że tak się to okaże. No ale cóż, dostałam dwie piątki z recenzji, więc się bardzo cieszę. Moja praca, tak jak Wam mówiłam kiedyś tam, jest o blogach, jest o, inter- jest o internecie, o, o blogach, jako czym one są, o też o współczesnym znaczeniu. Później mam analizę blogów i później mam komunikację niewerbalną, taką bardziej wizualną właśnie pod kontekstem blogów i internetu. Pracę mi się dobrze pisało, pisałam ją w sumie od grudnia, dlatego niektóre elementy <laughs> dawno, dawno temu pisałam. No i cóż, chyba żeby już nie przedłużać, ja teraz właśnie lecę czytać. I dzisiaj mam też drugą dawkę szczepionki, więc dziś mam dość zakręcony dzień, zawirowany. Mam nadzieję, że wszystko się uda i że się obronię, bo mam świetną komisję, mam w sumie wymarzoną komisję tak naprawdę, jeżeli chodzi o mój uniwersytet. Więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. No i wiadomo, jak to już oglądacie, to jestem już po. Ale miło tak do Was właśnie powiedzieć i taką czuć więź, że jednak jesteście przy mnie, mimo może, że nie faktycznie w tym momencie, jak mam obronę o tej szesnastej dwadzieścia, ale że jednak oglądacie to <laughs> w późniejszym czasie i też nie wiecie, co będzie, dopiero się dowiecie w kolejnym klipie. Ale dobra, <laughs> ten wstęp jest strasznie długi, a jak wam taki filmik wam się podoba, to ręka do, łapki do góry i zapraszam do oglądania. No cóż, nie zawsze musi być reading vlog, chociaż może coś później zacznę czytać, jeszcze zobaczymy, jeszcze nie mam, nie mam pomysłu. Też w ogóle teraz nie mam ochoty na czytanie. To też może tak, tak się trochę stresuję tą obroną i wszystkim po kolei. Więc cóż, ja już zmykam.
Ojej, to już za chwilę. W ogóle, hej, hejo, jest piętnasta czterdzieści siedem, a ja o szesnastej dwadzieścia wchodzę na moją obronę, na moją obronę online. I wiecie, troszkę mnie stres zaczął zjadać, troszkę się zestresowałam. Taki pozytywny stres zawsze jest dobry, troszkę stresu, ale jednak jakoś tak boję się, że na przykład czegoś nie powiem, że coś powiem niepoprawnie, że coś mi się pomiesza, bo to jednak jest sześćdziesiąt pięć stron mojej pracy i jednak tak lekka obawa jest, że coś może pójść nie tak, ale z drugiej strony na, na spokojnie też. Później muszę szybko, w sumie bardziej się stresuję tym, że później szybko muszę jechać na moje szczepienie drugie, więc w sumie to dwie rzeczy się tak naprawdę bardzo skumulowały ze sobą. Tego chciałam uniknąć, jak się zapisywałam na szczepienie, żeby właśnie nie mieć sesji ani w obronę. No i patrzcie, jak pyknęło idealnie w dzień w obronę, godzinę po miałam tak naprawdę mm, obronę. Miałam, no bo miałam już być po szczepieniu, ale nie pojechałam na tą pierwotną godzinę. I tak stresuję się. Zobaczymy, co będzie. Ogólnie jestem pozytywnie nastawiona, że będzie w porządku. Bo tak jak mówiłam wcześniej, mam do, świetną komisję wymarzoną po prostu. E, ale jednak jest ten stresik, no bo to są trzy lata naszej nauki i to jest teraz takie podsumowanie. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że będzie w porządku, że się po prostu tak nie zatkam i się po prostu nie przyblokuję w mówieniu. dwadzieścia minut podsumowanie moich trzech lat studiów. Zobaczymy. <laughs> Trzymajcie kciuki, tak naprawdę za trzydzieści dwie minuty już będę w trakcie, a za pięćdziesiąt dwie już będę po, już będę w drodze dokąd na szczepienie. Dobra, a ja tu jeszcze mam wodę przy sobie, żeby czegoś się napić, jakby mi zabrakło e, wody w gardle. <laughs> Znaczy, no, jakby mi zabrakło, po prostu jakbym nie mogła się wysłowić. To też chwilka przerwy na wodę może będzie dobra. No a cóż, ja już teraz no po prostu będę czekała te pół godziny. Jest straszne to czekanie, bo do dwóch godzin nic innego nie robię, tylko czekam. W sumie od rana tylko czekam i czekam, czekam, czekam. Do zobaczenia później. Hejo, jest już osiemnasta i zdałam. Zdałam na piątkę, obroniłam mój, mój licencjat. Bardzo się cieszę, w ogóle też już od razu pani w komisji podsunęła mi temat na pracę magisterską. Mimo tego, że ja na razie nie planuję zostać na magisterce z dziennikarstwa, mam troszkę inne plany, myślę pójść na magisterkę w troszkę późniejszym czasie, ale po prostu tak mnie zainteresował ten temat, tak mnie zaintrygował i tak dobrze mi się z nimi rozmawiało, <laughs> że w ogóle e, w pewnym momencie po prostu powiedzieli, że no, muszą mi przerwać, bo są jeszcze inni, że już nie ma tyle czasu. E, bo ogólnie jeszcze mój promotor zapytał się mnie o rzecz spoza mojej pracy licencjackiej. No wiecie, ja zaczęłam mówić e, to, co wiedziałam i właśnie wtedy powiedział, <laughs> że no zastopujmy.
A pani druga w komisji powiedziała, że to w sumie masz świetny temat na magisterkę już, więc się mega cieszę, mam już fajny pomysł, w sumie już mam kolejny pomysł na magisterkę. I cóż, piątka, piątka ze studiów, piątka z mojej pracy. Bardzo się cieszę, bo <laughs> wiem, że się, wiem, że się powtarzam, ale też miałam później, od razu musiałam jechać do Kęt na szczepienie. Udało się, w sumie w ciągu godziny obroniłam mój licencjat i zaszczepiłam się drugą dawką, <laughs> więc jest ekstra, jest super. I tak właśnie tam mm, poszłam, podeszłam no, do stanowiska. Pani się pytała, o której mam godzinę i mówię, że no piętnasta trzydzieści pięć miałam, ale że dzwoniłam do państwa wcześniej, że się spóźnię, bo broniłam licencjatu. I od razu się pytały, jak mi poszło i tam jeszcze taki jeden pan porządkowy, że tak powiem, wy-, za-, wychylił głowę do środka i się pyta, z, jak, z jakiego dziedziny, a ja mówię, że dziennikarstwo, i tam się podpytywał, czy będę rzetelnie pisała, czy nie. Ja mówię, że tak, ale że raczej w dziennikarstwie nie planuję, że mam troszkę inne plany, że jeszcze zobaczymy. I w ogóle tak bardzo pozytywnie, <laughs> bardzo się cieszę. E, kupiłam też sobie prezent na, mm, na właśnie obronę, bo mój promotor powiedział, no to teraz idziesz świętować. <laughs> Miałam powiedzieć, no idę na szczepionkę, ale się powstrzymałam. E, więc za jego radą skoczyłam sobie do kawiarni, kupiłam kolację i ciasto. Ale to za chwilę i teraz moje plany świętowania, e, chciałam powiedzieć szczepionki, <laughs> ale świętowania obrony pracy, to jest oglądanie dalej Outlandera i właśnie zjedzenie pysznego ciasta i pysznej kolacji. E, jakoś nie mam teraz na czytanie książek dzisiaj, wczoraj. Po prostu stresowałam się tą pracą jednak, mimo tego, że to nie był taki stres, wiecie, taki długotrwały, jakiś bardzo, ale to bardzo ogromny, a jednak taki mały był i przez to no jakoś tak nie miałam ochoty na czytanie, ale jutro też raczej nie będę czytała, bo jedę do moich bratanków ich popilnować, więc no cóż, może dopiero w czwartek zobaczymy. Też tak właśnie teraz stwierdziłam, że potrzebuję kilka dni odpoczynku od książek, może to źle brzmi, ale wiecie, jak czyta się dużo książek naraz, to później chce się takiego jednego, dwóch dni pełni, bez po prostu książki, żeby później do tych książek jeszcze chętniej wracać. Więc już ja Wam za chwilę pokażę, co sobie kupiłam. Mam nadzieję, że to będzie pyszne, bo kupiłam bajgla z gruszką. W ogóle już Wam pokazuję, więc lecimy do kuchni po moje rzeczy. Tu czeka laptop i telewizor na mnie, bo jak widzicie, w taki sposób oglądam sobie teraz Outlandera, jak nie mam moich rodziców w domu, to właśnie w taki sposób. Tak, ogólnie byłam w Bułka przez Bibułkę i kupiłam sobie bajgla, bajgla na ciepło, który już zapewne już wystygł. Tutaj zobaczymy, co jest. Tutaj jest ciasto, ciasto tarta czekoladowa. Chciałam ostatnio już jej skosztować, ale jakoś tak wzięłam inne, więc teraz będę miała tartę. A tutaj mam bajgla, więc zobaczymy, jak on wygląda. W ten sposób. Więc zabieram się za jedzenie, bo jestem już bardzo głodna, dlatego zrobię sobie herbatkę. Jakoś tak nie miałam ochoty na jedzenie w lokalu, więc stwierdziłam, że chcę oglądać przy, przy okazji kolejny odcinek. A tutaj mam zamówione buty, ale to mam buty na moje plany wakacyjne. Zobaczymy, czy jeszcze wypalą, czy nie, więc na razie jeszcze nie otwieram.
Okej, tak się prezentuje moja kolacja. Tutaj mam bajgel z, z podpiekaną gruszką, z jakimś sosem i z masą wiele innych dodatków, które po prostu wygląda przecudnie, przepysznie. A tutaj ciasto, które już wiem, że się w nim zakocham, bo już spróbowałam spód, bo lekko mi się ukruszył. Ale jest to tarta czekoladowa, jest przepyszna. Mam nadzieję, że całość będzie tak samo pysznie smakowała. I herbata. Więc już ja lecę jeść, lecę oglądać, no i pewnie do zobaczenia później. Hejo! Jest już około godziny dwudziestej i ja powoli będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że taki vlog z mojego dnia, z mojego dnia obrony Wam się podobał. Dla mnie to na pewno będzie pamiątka w przyszłości, że wiecie, są te emocje, które odczuwałam podczas obrony pracy licencjackiej, no bo to jest coś, co się przeżywa najczęściej raz w życiu, więc jak mam taki filmik po prostu z mojego dnia, w sumie bez czytania książek, całkowicie z nul, Wam się podobał, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej, a ja już teraz zmykam, bo jestem dzisiaj bardzo to bardzo zmęczona. W sumie nawet nie mam ochoty na oglądanie filmu, na czytanie książki, na nic, e, więc nie wiem, co będę robiła przez resztę wieczoru, jeszcze zobaczymy. A jutro rano muszę wstać e, o czwartej chyba, czwarta trzydzieści. Jeszcze muszę sprawdzić, jak mam pociąg. Jutro będzie długi dzień ogólnie. <laughs> I tyle. Bye, bye.